Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z zestawieniem książek, które idealnie sprawdzą się wtedy, kiedy macie ochotę na coś krótkiego, ale angażującego. Bo czasem bywa tak, że chcemy przeczytać książkę, która będzie lekka, ale wciągnie nas na tyle, że nie będziemy mogli się od niej oderwać. I właśnie o takich książkach będzie ten film. O krótkich, o dynamicznych, albo napisanych w taki sposób, że nie będziemy w-, nie jesteśmy w stanie ich porzucić, aż nie dotrzemy do ostatniej strony. Gatunki będą bardzo różnorodne. Od powieści graficznych, przez fantastykę, książki obyczajowe, młodzieżówki. Myślę, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Jeśli szukacie książki na jeden wieczór, takiej, która pochłonie Was w stu procentach, jesteście we właściwym miejscu. Myślę, że możemy zaczynać. Zacznijmy od dość oczywistego wyboru, czyli od powieści graficznych. Jeśli jeszcze nie mieliście okazji po jakiś sięgnąć, to serio Was do tego zachęcam, a warto to zrobić z trzech powodów. Po pierwsze, powieści graficzne pozbawione są rozwlekłych opisów i skomplikowanej narracji. Po drugie, uważam, że obrazy mogą przekazywać emocje równie mocno jak słowa. I po trzecie, myślę najważniejsze, powieści graficzne to nie tylko komiksy dla dzieci. Jest wiele naprawdę dojrzałych i wybitnych powieści, które zostają w czytelniku na długo. Pierwsza powieść graficzna, o której chcę Wam opowiedzieć, to Fale. Jest to niezwykle poruszająca, oparta na faktach historia, ponieważ łączy ona w sobie dwie opowieści. Pierwszą z nich osobistą historię autora i jego ukochanej, która mierzy się z ciężką chorobą, i druga, która opowiada o historii surfingu i jego legend. Te dwie na pozór nie mające ze sobą związku historie naprawdę świetnie się uzupełniają. Dużą rolę odgrywają tu kolory, ponieważ autor zastosował dwa. Pierwszym z nich, taki niebieskawy, zielonkawy, nie znam się na kolorach, opowiada jego osobistą historię, natomiast historia legend surfingu i samego surfingu jest ukazana właśnie w takim kolorze. I tak więc nie ma szans, żebyśmy się pomylili. Samą historię przeczytałam już naprawdę dawno temu, a cały czas mam ją w głowie. Tak więc myślę, że to jest najlepsza rekomendacja i uważam, że naprawdę warto po nią sięgnąć. Kolejna książka, której chcę Wam powiedzieć, to Introwertyczka w głośnym świecie. Jest to opowieść niezwykle ciepła i zabawna, która opisuje losy introwertyczki w świecie pełnym bodźców i oczekiwań społecznych. Tak więc, jeśli kiedykolwiek mieliście wrażenie, że gdzieś nie pasujecie, jeśli męczą Was głośne imprezy, jeśli często czujecie się przebodźcowani, to myślę, że jest to książka dla Was. Chociaż jeśli nie należycie do tej grupy osób, a jedynie chcecie wiedzieć, jak introwertycy <laughs> funkcjonują w tym świecie, to ta książka naprawdę dobrze oddaje rzeczywistość. Autorka dzieli się swoimi osobistymi doświadczeniami, tak więc ta książka jest naprawdę realna i ja naprawdę na co drugiej stronie odnajdywałam sytuacje, które są mi szczególnie bliskie. Tak więc ogromna polecajka ode mnie. Ostatnia powieść graficzna, o której chcę Wam opowiedzieć, to Wszystko w porządku, również autorstwa Debbie Twang. Jest to książka o zdrowiu psychicznym, o którym w książkach mówi się coraz częściej, jednak uważam, że wciąż za rzadko. A Wszystko w porządku jest ogromną cegiełką w budowaniu świadomości właśnie w tym temacie. Autorka w bardzo przystępny i szczery sposób opowiada o depresji i o tym, jak wygląda rzeczywistość osoby zmagającej się z tą chorobą. Nie ma tu długich analiz i skomplikowanego języka, a krótkie teksty i ilustracje, które trafiają w samo sedno. Debbie Twang zwraca uwagę, że depresja to choroba jak każda inna i warto udać się z tym do specjalisty. Nie każdy się z tym odnajdzie, ale myślę, że warto sięgnąć po tą książkę, choćby po to, żeby zobaczyć, jak wygląda rzeczywistość osoby, która mierzy się z tą chorobą. Moja kolejna propozycja to idealny wybór dla osób, które lubią romanse, ale takie dające do myślenia. Mowa o książce Zostań, jeśli kochasz i myślę, że całkiem duża część osób może kojarzyć tę historię. I na pewno spotkała się z jej ekranizacją, bo swego czasu było o niej naprawdę głośno. Ja sama zaczynałam w tym przypadku właśnie od ekranizacji. A jeśli o książce mowa, jest króciutka, bo ma zaledwie dwieście czterdzieści siedem stron, a dodatkowo ma strasznie duże literki, tak więc czyta się ją błyskawicznie. Jest to historia Mii, utalentowanej wiolonczelistki, której życie w jednej chwili zamienia się w koszmar. Traci ona rodzinę w wypadku samochodowym, a sama trafia do szpitala w bardzo ciężkim stanie. Jej ciało leży w śpiączce, a dusza, czy też świadomość, unosi się gdzieś pomiędzy życiem a śmiercią i Mia może obserwować to, co dzieje się wokół niej, ale nikt jej nie widzi ani nie słyszy. Książka pokazuje wewnętrzną walkę bohaterki, która musi zdecydować, czy zostać, czy odejść. Jej wspomnienia przeplatają się z wydarzeniami ze szpitala, gdzie czekają na niej bliski, bliscy, a wśród nich jest Adam, czyli chłopak, który do końca nie traci nadziei. Jest to książka, która skłania do refleksji, łapie za serce i jest naprawdę wyjątkowa. Jeśli lubicie takie historie, które naprawdę potrafią wzruszyć i dają nadzieję, to jest to książka dla Was. A jeśli po Zostań, jeśli kochasz poczujecie niedosyt, to mam dobrą wiadomość, bo historia Adama i Mii doczekała się kontynuacji.
Wróć, jeśli pamiętasz. Jest również krótka, ponieważ ma dwieście osiemdziesiąt siedem stron i tak samo duże literki, <laughs> tak więc również czyta się błyskawicznie. A sama książka opowiada historię, tak jak już powiedziałam, Adama i Mii, ale trzy lata po wydarzeniach z poprzedniej części. Mia odbudowała swoje życie i została gwiazdą muzyki klasycznej. Natomiast Adam również odniósł sukces i jako rockman zyskał ogromną popularność i rzeszę fanów. I tę dwójkę na pozór już nic nie łączy. Jednak los bywa przewrotny i po raz kolejny stawia ich na jednej drodze. Ta część jest inna. Jest mniej dramatyczna, ale wciąż pełna emocji. Dlatego jeśli lubicie niebanalne romanse, to to jest dobry wybór. Moja kolejna propozycja to zbiór opowiadań, a właściwie cała seria, ponieważ Zanim wystygnie kawa doczekała się czterech części. Ja przeczytałam pierwszą i czwartą. Nie pytajcie o, tej, o tę kolejność, ja sama nie wiem, o co chodzi. W każdym razie obiecuję, że przeczytam pozostałe książki z tej serii, ale skupmy się na pierwszej z nich, czyli właśnie Zanim wystygnie kawa. Ma ona e, zaledwie dwieście dwadzieścia stron, tak więc jest krótka i czyta się błyskawicznie. I składa się z czterech opowiadań, które łączy jedno, czyli magiczna kawiarnia. Mała kawiarnia w Tokio skrywa w sobie niezwykłą tajemnicę, ponieważ osoby, które ją odwiedzają, mają możliwość cofnięcia się w czasie, jednak na bardzo specyficznych zasadach, a najważniejsza z nich mówi o tym, że muszą wrócić, zanim wystygnie kawa. I choć na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest to książka o podróżach w czasie, to nic bardziej mylnego. Tak naprawdę skupia się ona na czymś innym. Na emocjach, na relacjach i na szansach, których zabrakło w przeszłości. Osoby, które cofną się w czasie, nie mogą zmienić teraźniejszości, a jedynie cofają się, żeby... No właśnie, po co? <laughs> Nie powiem, musicie sami przeczytać. I naprawdę warto. Ja jestem ogromnie poruszona tymi opowieściami. I zarówno pierwsza, jak i czwarta część zrobiła na mnie ogromne wrażenie i planuję w najbliższej przyszłości przeczytać pozostałe części, a Was zachęcam również do tego samego. Moja kolejna propozycja to książka, którą czyta się szybko ze względu na jej format. Projekt Prawda, bo o tej książce mowa, napisane jest częściowo wierszem, a częściowo dialogami. Jednak niech Was to nie odstrasza, ponieważ poezja w tej książce napisana jest w sposób niezwykle subtelny i świetnie wplata się w całość. Jest to książka o poszukiwaniu siebie, o bolesnych odkryciach i poznaniu prawdy. Główna bohaterka robi test D N A w ramach projektu szkolnego, a jego wyniki odwracają życie bohaterki do góry nogami. Co sprawia, że warto po nią sięgnąć? Na pewno forma i nietypowa narracja, bo fakt, że została napisana częściowo wierszem, a częściowo dialogami i listami bohaterów, jest czymś naprawdę wyjątkowym. Po drugie, autentyczność. Świetnie wykreowani bohaterowie, których, którzy są po prostu prawdziwi. No i trzecia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to emocjonalność, ponieważ ta książka jest naprawdę wzruszająca i jest piękna. I jest to raczej książka z gatunku dla młodzieży, ale naprawdę warto dać jej szansę. Ja dałam i nie żałuję. Kolejna książka, którą chcę Wam przedstawić, to Droga Meduzo. I nie czyta się jej szybko ze względu na jej lekkość, a ze względu na format, ponieważ została ona napisana wierszem białym. I od razu uprzedzam. Ta książka jest naprawdę mocna, jest intensywna i bywała naprawdę bolesna. O czym jest ta historia? Pozwólcie, że na początek przeczytam Wam pierwsze zdanie opisu. W pierwszej klasie potrafiłam latać. Później wydarzyła się druga klasa. Uff, ciężko, aż ciężko mi się mówi o tej historii. Um, opowiada ona o przemocy, o ignorancji dorosłych, o wykorzystywaniu, o wyśmiewaniu, o wszystkich złych rzeczach, które mogą wydarzyć się w szkole. Ale dodatkowo jest to również książka o walce o siebie, o udowadnianiu swoich racji, o ogromnej sile kobiet. Siedemnastoletnia Alicja przeszła dużo, naprawdę dużo, ale ach, nie powiem już nic więcej, yy, może na tym się zatrzymajmy. Dodam tylko, że autorka wplata tutaj mit o meduzie, ukazując, jak łatwo z ofiary zrobić kozła ofiarnego. Na pewno warto po nią sięgnąć ze względu na jej format i tematykę. Chociaż uprzedzam, że nie każdemu ona przypadnie do gustu, bo może być zbyt emocjonalna i zbyt surowa, ale uważam, że warto dać jej szansę. Kolejna książka, o której chcę Wam powiedzieć, to mój absolutny życiowy ulubieniec Daisy Jones and the Six. I nie nazywam jej książką na jeden wieczór ze względu na to, że jest krótka, bo nie jest, ale dlatego, że jak już po nią sięgniecie, to nie będziecie w stanie się od niej oderwać. Czyta się ją błyskawicznie, ponieważ jest napisana w formie wywiadu i opowiada historię fikcyjnego zespołu, właśnie The Six oraz Daisy Jones, którzy łączą siły i stają się jedną grupą muzyczną. I najpiękniejsze w tej książce jest to, że dosłownie masz wrażenie, że ten zespół istnieje naprawdę. Masz ochotę sprawdzić ich piosenki na Spotify'u. Chcesz przeczytać więcej o, o historii rozpadu tego zespołu, a kiedy to robisz, okazuje się, że on nigdy nie istniał.
Bardzo rozczarowujące. Zwróćmy uwagę na cztery aspekty tej książki. Po pierwsze, forma. Dzięki temu, że jest to wywiad, każdy bohater ma swój głos. Swoje prawdy, swoje kłamstwa i często zdarzyło się tak, że jakaś jedna sytuacja była przedstawiona dwojako przez dwóch różnych bohaterów, co było naprawdę niesamowite. Po drugie, klimat. Los Angeles, lata siedemdziesiąte. Czy ja muszę mówić coś więcej? Po trzecie, bohaterowie. Niezwykle charyzmatyczni. Przepraszam, wybiłam się z rytmu, bo mi koty tam miauczą. Mówiłam o bohaterach. A więc tak, są charyzmatyczni, pełni wad i tak realni, że naprawdę ciężko jest uwierzyć, że nie istnieją naprawdę. No i muzyka. Choć jest to książka i jej nie słyszymy, to dosłownie czuć ją w tekście. Naprawdę warto posięgnąć tę książkę. Jest tak niesamowita, że aż po prostu brakuje mi słów. Ja nie wiem, w jaki sposób mam Was namówić, ale koniecznie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie to nadróbcie tą książkę, bo jest warta każdej sekundy, jaką z nią spędzicie. Teraz coś dla fanów humoru, magii i totalnie pokręconych perypetii rodzinnych. Mowa o książce Cud Miód Malina Anety Jadowskiej i jest to zbiór opowiadań. Jeśli nie lubicie takiej formy, to tej książce musicie dać szansę. Naprawdę gwarantuję Wam, że warto. Koźlaczki to nie jest zwykła rodzina. To potężny klan wiedźm, które nie pozostawiają niczego losowi. Przez co mamy tu totalny chaos i mnóstwo śmiechu. Książka składa się z ośmiu opowiadań. No i warto po nią sięgnąć głównie ze względu na niezwykłe bohaterki. Trzy pokolenia niezwykłych kobiet, które naprawdę długo zostają w pamięci. Ode mnie ogromna polecajka i gwarantuję Wam, że będziecie się świetnie bawić z tą książką. To już była ostatnia książka na mojej liście. Mam nadzieję, że znaleźliście tu coś dla siebie i któraś książka Was zainteresowała. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy czytaliście którąś z nich. Jeśli macie jakieś polecenia, to również śmiało piszcie. Ja za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.